Ale opada. Mimo to zagrożenie powodziowe wciąż jest bardzo realne. Ponieważ fala jest bardzo długa, mogą zacząć przeciekać wały. Władze miasta zapewniają, że wciąż są przygotowane na każdą sytuację, mają siły i środki. Dziś podjęto decyzję o zakupieniu dodatkowych 180 tysięcy worków na piasek. Władze miasta mają też plany ewakuacji mieszkańców.
Co człowiek tego, to człowiek zaskoczony był, no jak to?
Od poniedziałku zostało
A jeszcze myślał, że a to tam na południu, tam gdzieś na południe, gdzieś te inne tereny, nie? A tu się człowiek dowiaduje, że to będzie, że tu też będzie ranek. No to nie jest wesołe. Tam są domy i zalała te domy. Tu stoją domy i tu jest sucho. I tamten człowiek mówi tak, dlaczego to akurat mnie spotkało? A ten po tej stronie powie, całe szczęście, że mnie to nie spotkało. I nic na to nie możesz poradzić. Nie zatrzymasz tej wody. Ona sobie, jak będzie chciała, to o, przemokną te wały i tragedia. Niby wydaje się, że ona sobie tak leniwie płynie, powoli, prawda? Ale ona przybiera, cały czas przybiera. I ludzie patrzą się i woleliby, żeby ona nie przybierała tak szybko, prawda? Jak kiedyś program taki był, że w Ameryce zbudowali tak potężną tamę, oni już byli pewni, że już ta tama będzie niezniszczalna. A mimo to znalazł się przeciek i rozsadziło tą tamę. Tak jak się człowiek tak patrzy na globus, nie? To jakie połacie ogromne są oceanów. Jakie ogromna przestrzeń jest taka wodna. I przecież to jakby to wszystko spiętrzyło się, ruszyło z miejsca, zalewa wszystko w diabeł. Płynie rzeka i ona zmienia swoje koryto, nie? Albo na przykład, że w jednym miejscu spotykają się dwie rzeki. To jest ciekawe, nie? Że płyną dwie rzeki i one się w jednym miejscu spotykają. Jak jest ta Dolina Kalahari, to tak, pół roku susza, słońce świeci bezlitośnie. Wszystko wysycha, rzeki wysychają aż do głębi.
No te zwierzątka i zwierzęta cierpią straszliwe pragnienie, podejmują wielokilometrową, na przykład słonie, wielokilometrową, no potrafią nawet 40 kilometrów zawędrować, żeby znaleźć wodę, do wody. I znajdują takie maciupkie źródełko. A później zaczynają się te deszcze monsunowe i z gór zaczyna spływać ta woda i płynie, płynie i wszystko widać, jak płynie na tą dolinę, jak to w mgnieniu oka wszystko zaczyna się zielenić, w mgnieniu oka. Jak są jakieś upały, jak się orzeźwia wspaniale wodą. Z jaką radością ludzie, no dzieci, z jaką radością wskakują do wody, a zwierzęta. Muszę poszukać. Ja sobie takie zapisuję, różne takie, co mnie zaciekawi. Ja sobie zapisuję na temat, tu mam na temat wody. Wodo, nie masz ani smaku, ani zapachu. Nie można cię opisać. Pije się ciebie, nie znając ciebie. Nie jesteś niezbędna do życia, sama jesteś życiem. To jest taka sentencja o wodzie. No, woda jest życiem, bez wody nie ma życia. Nie ma. Bo nic nic nie rośnie. Nawet jak poszukiwania w kosmosie są, to przede wszystkim szukają wody. Prawda?